Właśnie dopłynęliśmy do brzegu i jesteśmy na placu przy restauracji. Rodzice mi zamówili kolej frytki. A y, pokażę wam, co jest na placu. Na placu znajduje się jakiś taki dziwny tor golfowy. Nie umiem grać w golfa, więc ja się na tym nie pobawię zbytnio. Tu jest ten najprostszy tor. Tak? E, tak, to jest najprostszy tor. Czyli tutaj powinien być... Hmm. Jakieś coś tu pisze, nie umiem chorwackiego, więc tu chyba jest drugi tor. Tutaj chyba trzeci. Więc tutaj będzie czwarty, piąty, szósty, siódmy i ósmy. Tylko one były... A nie, dobra. Tylko ósmy jest z numerkiem, tak. Tylko ósmy jest z numerkiem. Dobra, a teraz po placu. Jak wygląda plac zabaw? Jak każdy plac zabaw, czyli
Taki.
jakieś takie, jakieś takie badziewie, w którym można rozmawiać. Dzień dobry. Ja chciałbym zamówić sobie dwa złote z Biedronki albo z Żabki. Mm, to będzie cztery... A, cztery złote to mam tylko pięć. Do widzenia! E, tu jest taki plac zabaw jakiś. Mm.
I fajnie można sobie zrobić dziurę.
O. Huśtawka dla Gdzie tylko jak ja tu siadam, to to się załamuje. Ale tam nieważne. Chodź. Ten domek się cały trzęsie. Roztrzęśmy go bardziej. Uhu! Tu jest dla takich osób, które chodzą do podstawówki mniej więcej. A obok mnie siedzi taka dziewczynka. Jak zejdzie, to wam pokażę. To jest około, to jest mniejsze, ale też fajne. O, a tutaj jest taka kawiarnia, w której tu jest y, wymiana banku, gdzie nie chcieli mi dać dwóch złotych z Żabki albo Biedronki, bo miałem pięć złotych, a trzeba było cztery.
Tam piwo kosztuje pięćdziesiąt euro.
A więc tu jest jakieś badziewie.
A tam piwo kosztuje pięćdziesiąt euro.
E, więc
pięćdziesiąt euro.
teraz. E, hmm.
Tu pięćdziesiąt euro, zobacz.
Ty gdzie? pięćdziesiąt euro?
Kosztuje.
Będziesz tam stał. Ale z GoPro. Masz GoPro?
I co?
Idź tam. Nagrywałem z tym batem.
Bo widzowie dzisiaj. On dał on mi kamerę i nagrywa. A kto to już tam stoi?
Nie chcieli dać dwóch złotych z Żabki.
Musimy zbadać.
A wszyscy bądźcie cicho!
Niezbadany gatunek. Jaki jakoś dziwnie zachowuje.
Chodź. Dawaj mi GoPro.
A gatunek mi jakiś tam zabiera.
Minuta.
Chodź.
Jest jakaś... O, huśtawka. Taka mniejsza. Na której też ten domek się trzęsie. I jest na mnie za mała. A teraz zjeżdżalnia i ten film może się kończy. O, jeszcze jest piaskownica. Za mała na mnie. Au! I piaskownica. Hurra! Albo, albo ten filmik się kończy, albo się nie kończy.
I robię, zrobię teraz sobie, zrobię teraz test smaku y, coli z tej restauracji i ty, nie, to jest Pepsi. A frytki jeszcze nie doszły. Jak smakuje yy, kola z tej restauracji?
Myślę, że nie, no ale nie pozwoliłeś mi wziąć aparatu.
Jak widać, nalałem sobie malutko. Malutko. Nie, to jest moja szklanka. Malutko. Tylko tyle.
A pokaż mnie. A ja, a ja se nalałem dużutko.
Nie lubię gazowanego.
A ja se nalałem dużutko, widzowie. Dużutko.
A kola jest, bar- jest prawie że wygazowana całkowicie. Taka jak lubię. Ocena dziesięć na dziesięć. Smak coli wygazowany. Więc... A jeszcze kola zimna.
Dominiczku, Dominiczku, tak nie robimy. Dominiczku, tak nie robimy. Jeszcze raz tak zrobisz, zabiorę ci tą Pepsi, wyleję na kostkę.
Hmm.
Normalnie się pije.
Ocena
Ale tu jest ile kostek lodu? Przeliczmy. Nie wiem, nie umiem liczyć.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć,
Raz, cztery, pięć, sześć. Nie wiem, nie umiem liczyć.
dwanaście, pięć, sześć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Około cztery. Więc to odpowiem na pytanie, dlaczego kol- to Pepsi jest takie zimne. I butelka jaka fajna. O, taka jakaś dziwna. A w środku? Pepsi.
Oceniamy. Ej, Kacper, patrz.
No kto by się spodziewał?
Ej, daj kamerę na mnie.
Nawet logo. Pepsi.